Jakie są owoce Ducha? Od dwudziestego drugiego wiersza. Owocem zaś Ducha są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, wstrzemięźliwość. Przeciwko takim nie ma zakona, zakonu. A ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało swoje wraz z namiętnościami i żądzami. Jeśli według ducha żyjemy, według ducha postępujemy. Muszę powiedzieć, chociaż jestem pastorem, to wcale nie takie proste, aby sprostać Bożym wymaganiom, aby być takim, jakimi Bóg chciałby nas widzieć. Ale chciałbym pocieszyć, że Pan Bóg wie, jakimi jesteśmy. Chyba lubicie Psalm sto trzeci. I chyba wiecie, co mam na myśli, gdy wspominam Psalm sto trzeci. Błogosław duszo moja Panu i wszystkie wnętrzności moje. Tam dalej, gdy czytamy, pisze, że Bóg wie, żeśmy tylko nędznym prochem i Bóg się lituje nad nami.